Już czwarty raz wybieraliśmy swoich przedstawicieli do Parlamentu Europejskiego. Tczewianie głosowali w dwudziestu ośmiu obwodach, w tym trzy były zamknięte. Uprawnionych do głosowania było ponad czterdzieści pięć tysięcy osób. Jak w niedzielę dwudziestego szóstego maja głosował Tczew?
Wybory przebiegły spokojnie, bez zakłóceń. Zdecydowaną przewagę uzyskała koalicja, Koalicja Europejska, która otrzymała czterdzieści siedem przecinek osiemdziesiąt cztery procent głosów i tutaj największe, najwię-, najwięcej głosów zyskała Magdalena Adamowicz, po niej Janusz Lewandowski i kolejny Jarosław Wałęsa. O około dziesięć punktów procentowych mniej zdobyło Prawo i Sprawiedliwość i tutaj pierwsza była pani Anna Fotyga, drugi Jarosław Sellin. Kolejne miejsca, czyli pięć przecinek cztery procent głosów uzyskała Wiosna, cztery przecinek pięćdziesiąt osiem procent głosów Konfederacja i dwa przecinek czterdzieści dwa procent głosów Kukiz piętnaście. Kandydatów wywodzących się z powiatu tczewskiego było troje. Patryk Dębski, który kandydował w ramach PiSu, zdobył dwieście trzydzieści pięć głosów w Tczewie, Marcin Krzywkowski z Konfederacji sto sześćdziesiąt siedem i Iwona Ochocka z Wiosny sto pięćdziesiąt dwa głosy.
Podczas niedzielnych wyborów zaskoczyła wyższa niż zwykle frekwencja. Było to blisko czterdzieści sześć procent, podczas gdy w dwa tysiące czternastym roku frekwencja wyniosła około dwadzieścia pięć procent. W ławach Parlamentu Europejskiego zasiądzie pięćdziesięciu dwóch przedstawicieli naszego kraju. Trzy mandaty przypadną dla Pomorza.